Cześć, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj jest środa. Musiałam się przez chwilę zastanowić. Jake tutaj gdzieś chodzi po boku. Chciałam się przywitać do Was. Jest już godzina prawie jedenasta. Za chwilę mam przerwę i będę gotować. Będę gotować te danie, które Wam pokazywałam wczoraj albo przedwczoraj, te, co mi kalafiora brakowało. Tak więc to dzisiaj ugotuję i mam dwa dania, tak więc zrobię od razu na dwa dni. Ugotuję to wszystko razem. I e, będę miała do pracy na jutro. Jutro idę do biura. E, dzisiaj jeszcze jestem w domu i wyszło słoneczko. W końcu jest ładna pogoda, tak więc super, będzie fajny spacerek e, po południu. No a teraz e, jeszcze wracam właśnie do pracy i e, trzeba trochę nadrobić pracę i maili, bo widziałam, że tam coś tam już przyszło i trzeba popracować. No ale myślę, odezwę się do Was. Chciałam jeszcze Wam powiedzieć, że mam internet. W końcu już jest podłączony. Jest niebieskie światełko, czy tam białe światełko. Jest, działa i jest naprawdę szybki. Dzisiaj zobaczymy, jak internet y, poradzi sobie z nagrywaniem filmików na YouTube. Tak więc z, z wgrywaniem, nie nagrywaniem, z wgrywaniem e, filmiku. Tak więc zobaczymy, jak to szybko pójdzie i dam Wam znać później. Znaczy już jutro Wam dam znać. E, wydaje mi się, że chyba będę nagrywała te vlogi codziennie przez jeszcze ile jutro i chyba pojutrze, tak więc w sobotę będzie ostatni vlog. Zresztą zobaczymy, może w piątek, nie jestem w stu procentach pewna, czy uda mi się coś nagrywać, jak będę w pracy, w biurze, bo wiecie, jak jestem w domu, to jest o wiele lepiej, no ale to wszystko wyjdzie w praniu. Dzisiaj mam plan w ogóle pojechać po pracy do sklepu tak zwanego Wilkinson, Wilko. Ja nazywam Wilkinson, bo on tak się kiedyś nazywał, ale on to chyba jest Wilko. Pojadę tam zobaczyć farbę, bo chcę zacząć malować drzwi na biało, tak więc pojadę obejrzeć, czekam jeszcze właśnie na wszystkie rączki i tak dalej. Myślałam, że dzisiaj przyjdzie, bo z tego co pamiętam właśnie dzisiaj miała być dostawa, no ale e, może przyjadą trochę później, muszę właśnie zobaczyć jeszcze e, tą dostawę, na kiedy miała być. No i powolutku, powolutku e, będę kończyła tutaj moje, wiecie, remonty, dekoracje i tak dalej. Tam tu muszę Jake'a trzymać, bo on obgryza kwiatka Natalii. No. Oczywiście, wiecie, jak ja się nim nie zajmuję, nie patrzę, no to tak jak małe dziecko, od razu coś musi wsocić. No, więc e, zabieram Was ze sobą dzisiaj. Pojedziemy tam, oczywiście poczta i tak sobie myślę, chyba jeszcze pościel pojedziemy kupić razem i zobaczymy, co jeszcze dzisiaj się uda nagrać. Właśnie skończyłam robić to danie. E, jeszcze nie mam na talerzu. Wygląda tak. Jest ugotowane. Już chwilę tutaj postało, zaraz sobie nałożę i, i zjem. To się nazywa Creamy Spiced Lentil Curry. Wstawiłam właśnie maszynę do kawy yy, i będzie właśnie po daniu jeszcze kaweczka. Kawka gotowa.
Tu obraz wam, tu na szybko wam pokażę, wygląda już tak. Wczoraj i ja malowałam, no a idę teraz trochę posiedzieć na balkonie, bo jest ładne słoneczko. Oczywiście Jake razem ze mną musi się tutaj opalać, tak? Wygrzewać w słoneczku. No, tobie mówię, tak, tak. Tutaj jeszcze basen z, z, z ostatnich upałów. Zobaczcie, jeszcze truskawki zostały i jeszcze wyrastają. Patrzę, że muszę podlać tu wszystko. No, nasze truskaweczki. Te właśnie jakieś takie bardzo małe są. E, to są te nowe. A te... W zasadzie te też były nowe. I te mi wyrosły. A to jest z poprzedniego roku. No te są duże. Właśnie zamówiłam sobie pościel, tak więc pojadę zaraz po pracy odebrać. E, właśnie dostaję chyba... Okej, przyszedł właśnie mail, że jest zaakceptowane wszystko i jest gotowe do odebrania. Tutaj e, przy naszym Tesco jest Argos, tak więc super, będę mogła szybko sobie podjechać. E, rezerwację mam, zapłacone również. E, no i tak jak mówiłam wcześniej, pojedziemy jeszcze do sklepu razem po tą farbę. Mam nadzieję, że będzie. Jeżeli nie, to tak sobie myślę, że pojedziemy do, na Uxbridge do innego sklepu. Mam nadzieję, że Natalka pojedzie z nami, więc nagram Wam również widoki po drodze.
You're gone now, but you're coming back. Yeah, I know that. Yeah, I know that. You're the traveling kind, it's a known fact. Yeah, I know that. Mm. Once you've seen all the things, all the places, I hope it means that you'll come home to me. Once you've traveled the world, all the spaces inside your heart. I hope I be your end destination.
Słuchajcie, pogoda się tak zmieniła, diametralnie jest tak ciepło. Jak weszliśmy do samochodu, pokazywało dwadzieścia siedem stopni. Znaczy jest mniej, tak? Oczywiście, wiecie, na słońcu stał samochód. dwadzieścia cztery, myślę, że jest teraz yy, bardzo ciepło na słoneczku. Właśnie przyjechałyśmy sobie do sklepu. Nati poszło po bilecik do samochodu. E, przyjechałam pod Wilko, tu jestem na moim osiedlu, więc zobaczymy, czy jest farba, a później jedziemy odebrać e, pościel. Nati dzisiaj nałożyła swój strój, który ostatnio kupiłam w Tesco, bardzo fajnie wygląda. Świetnie, naprawdę super. No i Natalia ma e, swój zegarek. Ile kroków zrobiłaś? Pokaż. Ile pokazuje? siedem tysięcy dwadzieścia cztery. Mam nadzieję, że widzicie tutaj. O, super. dwieście pięćdziesiąt kalorii. No nieźle, nieźle. Pomyłka. sto osiemdziesiąt kalorii pokazywało, nie dwieście pięćdziesiąt. O to dwieście pięćdziesiąt to jest chyba jakiś tam minimum czy coś takiego. sto osiemdziesiąt. Dobra robota. Jesteśmy w sklepie i chyba weźmiemy tą farbę. Intensywny biały, satynowy. Są fajne różne kolorki, inne. Ale my bierzemy biały, na pewno jest ten. I tak myślałam jeszcze o tym, bo ten jest napisane, że jest chalky, czyli to jest taki E, kredowy? Coś takiego. Uuu, o tu jest duży. Może jednak to będzie lepsze. Uuu, muszę przeczytać dokładnie. osiemnaście funtów, dwa i pół litra. Tylko że tutaj są drzwi namalowane, więc nie wiem, czy to nie będzie na przykład lepsze. Zaraz doczytam i zobaczymy. Naty już znalazła tutaj pędzle, więc chyba też je weźmiemy. Zobaczcie, jakie piękne miski znalazłam po sześć funtów, bardzo ładne. I tu są jeszcze takie niebieskie. Te są prześliczne. Gdyby były takie szare, to bym wzięła na pewno. Tam też znalazłaś? Co znalazłaś? No ładne. Białe na zewnątrz, a tu całe czarne. Fajne są zestawy. I tu są kwiatowe, i tutaj z serduszkiem. Przepiękne. Cudowne. Teraz na spacerku z pieseczkiem. Trzeba trochę pochodzić. Później pokażę wam, co kupiłyśmy w Wilkinsonie, bo pokazywałam wam w ogóle złą farbę. Pokazywałam wam primer, co się daje przed farbą, tak więc dobrze, że się zorientowałam. Później znalazłam duże puszki białej farby, tak więc <laughs> wzięłam je. I, i wałeczki inne niż pokazywałam. Zresztą nie wiem, czy wam pokazywałam. Więc znalazłyśmy wszystko to, co potrzeba. Odebrałam również pościel z Argosa, więc mam wszystko. I teraz wzięłam właśnie Jake'a na szybki spacer. Jest przepięknie teraz. Jest chwilę po godzinie siódmej i pogoda po prostu jest amazing. dwadzieścia cztery stopnie. Tego mi po prostu trzeba. To jest taki ładny. Widziałeś tam kota? Przed chwilą to był taki biały kot, który zawsze tutaj jest, codziennie. I Jake się na początku go bał, a teraz tak już do niego podchodzi bardziej i tak się patrzył prosto w oczy, po prostu żadne się nie rusza. Są tak na trzy cztery metry od siebie i po prostu się obserwują. Jak widzicie, Jake znaczy wszystkie drzewa po drodze, więc nasz spacerek jest bardzo powolny. Jesteśmy już w domu, Jake oczywiście pije wodę, spragniony. I tak, kupiłam tą farbę Wilko, Wilko Quick Dry Interior Wood i wzięłam ten intensywny biały i było dwie puszki. Ile one mają? Chyba dwa i pół litra, jeśli się nie mylę, nie wiem, czy to widać. O, dwa i pół litra. Wzięłam dwie za dwadzieścia dwa funty, jedna czternaście kosztowała. Tak więc to. Kupiłam jedno, jeden pędzel do malowania, chodziło mi o te gąbki i o tackę, bo mam tylko dużą, a potrzebuję właśnie taką małą. I chyba jeszcze, aha, tu w torebce mam. I jeszcze dokupiłam dwie gąbeczki, bo mam taki, tą rączkę, tylko potrzebowałam gąbeczki, bo mi się lepiej maluje gąbeczkami niż tymi włoskami, więc wzięłam to i zaraz Wam pokażę jeszcze pościel. Pościel wzięłam z tej firmy Silent Night, ona ponoć jest bardzo dobra. Wzięłam tylko rozmiar dziesięć i pół grubości, ponieważ trzynaście i pół jest dla mnie za grube.
Nawet zimą. I taki wzięłam Bounce Back Duvet. Mam nadzieję, że będzie dobry, niby pięć lat gwarancji. Można prać w pralce, ale nie wiem, czy się odważę jeszcze raz wyprać to w mojej, bo chyba jest po prostu za mała i jest hypoalergiczny, tak więc super. Zobaczymy, czy będzie tak samo dobry jak mój poprzedni. Przyszło zamówienie dzisiaj jeszcze moich celebrytek, nowe literki, bo wiem, że czekałyście na to. Imion jeszcze nowych nie mam. Czekam na <laughs> większe zamówienie i będzie leciało do mnie z Polski. O Jezu, Jake, musisz stąd wyjść. Musiał akurat centralnie na to wszystko usiąść. E, tak więc mam celebrytki z literkami i do tego mam kolczyki, tak więc dziewczyny, ja będę robiła teraz e, zdjęcia tego wszystkiego. I niedługo będzie to u mnie w butiku, a także na eBayu, więc możecie sobie zobaczyć, jeżeli coś Was interesuje, bo wiem, że wiele z Was pisała do mnie o jakieś konkretne literki, tak więc chyba mam wszystko, zaraz będę wszystko mm, przeglądała, robiła zdjęcia i tak dalej, inwentaryzację. I możecie do mnie pisać i pytać się o literki, które Was interesują. eBay, butik, zapraszam Was serdecznie. Wszystkie linki są tutaj pod spodem. Możecie sobie wejść i popatrzeć. Wysyłam także rzeczy do Polski, tak więc jeżeli jesteście zainteresowane, piszcie. Naprawdę ja nie gryzę. Będę teraz kończyła, zajmę się tym, chwilę muszę odsapnąć, jutro idę do biura, ale będę nagrywać, tak jak Wam obiecałam, tydzień, tydzień vlogów. Więc będę się z Wami żegnała i do zobaczenia jutro. Pa!
I saw you from across the room. When our eyes met, I never knew that I could feel this way. And it's kinda strange. Don't even know your name. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. I don't know you, but I want.